Witam serdecznie. Zapach pierniczków w domu oznacza zbliżające się święta. Pięknie ozdobione czekoladową polewą i posypką, pierniczki smakują wybornie. Robi się je łatwo i szybko, więc jeszcze masz czas na ich wypiek. To doskonała słodka przekąska do kawy lub herbaty na świąteczne i zimowe wieczory. Drodzy widzowie, proszę Was o wsparcie w formie dawania łapek i pisania komentarzy pod moimi filmami. Składniki: pierniczki, polewa. A zatem do dzieła. Do miodu dodaję 100 g masła i podgrzewam w mikrofalówce. Następnie mieszam do roztopienia masła w miodzie. Przesiewam mąkę tortową i ciemne kakao. Dodaję brązowy cukier i 2 duże jaja. Na koniec dodaję ostudzony miód z roztopionym masłem i mieszam. Następnie ugniatam ciasto rękoma. Ciasto jest już gotowe. Jest twarde i plastyczne. Odkładam je do lodówki na 1-2 doby. Po 2 dniach wyjmuję ciasto z lodówki, dzielę na 4 części i wyrabiam po kolei każdą z nich. Ciasto rozwałkowuję na grubość około 5 mm. Pierniczki wycinam małymi foremkami, wykrawaczkami. Moja ulubiona to gwiazdka.
Resztki ciasta ugniatam, rozwałkowuję i wycinam pierniczki. Nic się nie zmarnuje. Wycięte pierniczki układam na blasze na papierze do pieczenia, wkładam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika na 8 minut. Teraz zrobię polewę. Pierniczki z polewą lepiej smakują, dodatkowo polewa zapobiega ich wysuszaniu. Na niezastygłą polewę można położyć połówki orzechów włoskich, co bardzo lubię, lub posypać je cukrową posypką. Dobrze też włożyć je do lodówki, aby polewa szybciej zastygła. Dajcie znać, jak dekorujecie pierniczki, lukrem czy polewą, czy dodajecie orzechy. Oto moje piękne, kolorowe pierniczki. Aż chce się je jeść. Mniam, mniam, pyszniutkie.
Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.